W tym filmie pokażę Ci dokładnie, jak rozwinąć ofertę typu high ticket ponad sto tysięcy złotych na miesiąc. I dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Maciej Gawroński i pomogłem już ponad trzydziestu moim klientom stworzyć taką ofertę typu high ticket i rozwinąć ją od trzydziestu, pięćdziesięciu, nawet ponad stu tysięcy złotych na miesiąc. Pracuję z osobami takimi jak Vince Opra, Maciej Rak Social Flow, Adrian Rosicki i wielu innych. Więc przejdźmy od razu do tego materiału. Więc powiedziałbym, że możemy to podzielić na takie trzy proste fazy. Z reguły osoby, które do mnie przychodzą do programu w Gawronify, to są osoby, które raczej nie mają już tej oferty high-ticketowej. Na polskim rynku nie są one jeszcze aż tak popularne. Więc tą pierwszą fazą jest tak naprawdę stworzenie oferty. I teraz do tej pierwszej fazy, oprócz stworzenia oferty, dodałbym jeszcze mindset. To jest bardzo ważne. Ja sam nie lubię o tym mówić, <laughs> żeby po prostu nie było to odbierane jako taki, o, tej kolejny gość od mindsetu czy od czegoś takiego, ale to jest naprawdę ważne. I duża część osób, która nie ma jakiegoś wsparcia, na przykład jakiegoś mentora, kogoś, kto może powiedzieć im, że to jest w ogóle możliwe do zrobienia, myślą, że no ale kto w ogóle będzie chciał zapłacić jakieś dwa, pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy złotych za e, Twoją ofertę. Często zdarza się tak, że ludzie nawet nie wierzą, że ktoś zapłaci im za ich produkt jakieś czterdzieści siedem złotych za kurs, takie inne rzeczy. My tego u nas póki co nie sprzedajemy. Jeśli chodzi o naszych klientów, pomagamy im tylko z produktami typu high ticket, które kosztują już od ponad dwóch tysięcy złotych, czterech, pięciu do nawet kilkudziesięciu. Więc na początku jakby przy tworzeniu tej oferty trzeba w ogóle uwierzyć, że można ją stworzyć i że ktoś będzie za nią tyle płacił. Więc zaraz jeśli chodzi o stworzenie oferty, już mam film na tym kanale, jak stworzyć taką um, ofertę. Krótkie przypomnienie, z reguły to będzie coś w rodzaju hybrydy materiałów kursowych z rozmowami grupowymi, z prowadzeniem jeden na jeden. Czasem można jeszcze dodać jakieś rzeczy, które będziecie robili za swoich klientów. Teraz w fazie pierwszej, jak zbieramy tę ofertę, to kluczowe jest to, w punkcie takim drugim, żeby pozyskać pierwszych kilku klientów na tą ofertę. Teraz, jak już podchodzimy do tworzenia produktu, to nie skupiamy się na tym, żeby od razu cały produkt stworzyć przed tym, już w ogóle sprzedamy go komuś, bo jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo tego, że no po prostu zrobimy coś, czego ludzie nie będą potrzebowali, albo coś, co naprawdę nie będzie bardzo optymalne. Tylko za każdym razem, jak już podchodzimy do tego tworzenia produktu od początku, to chcemy zrobić tak, że pozyskamy jakiś jeden, pięciu klientów na, na samym starcie I na podstawie tych doświadczeń, które będziemy mieli z nimi, będziemy tworzyli kolejne rzeczy. Czyli na przykład pozyskamy jednego klienta na <laughs> program edukacyjny, taki high ticket o tym, jak zostać malarzem. Załóżmy, że ktoś będzie miał taki biznes, jak zostać malarzem. No to w pierwszym tygodniu, może powiedzieć tego programu, zaczniemy sobie od samych konsultacji jeden na jeden z klientami i zobaczymy, że ludzie mają często problem z tym, że nie wiedzą nawet, jak założyć taki biznes w formie na przykład działalności gospodarczej. Więc wtedy po prostu na podstawie tego, co się powtarza cały czas, tworzymy kolejno i kolejno, kolejno moduły, tak żeby zautomatyzować ten sam proces. Żeby za każdym razem po prostu nie tłumaczyć komuś, hej, to jest dokładnie tak, jak zakładasz tę działalność, tylko masz rozpisany już moduł, do niego się udaj i on Ci powinien wszystko rozjaśnić dokładnie, jak to zrobić. I teraz um, idąc dalej, tak naprawdę będziemy ciągle optymalizowali ten produkt, tak aby już same te materiały, które będą w nim zawarte, były w stanie rozwiązać problemy naszych klientów. I teraz tutaj też kluczowe jest to, żeby zdefiniować sobie, komu będziemy pomagali, bo to, że my na przykład często będzie się pojawiał problem z tym, że ktoś ma, mm, że ktoś ma bardzo często kilka osób z różnych nisz, na przykład może to być malarz, może to być kucharka i do tego księgowa. No te osoby będą miały zupełnie inne problemy i to nie zadziała wtedy. Jeśli chcemy sobie dojść do takiego zero marginal cost, czyli tego, że prawie nic nas potem nie będzie kosztowało dostarczenie tej usługi i produktu do reszty klientów, to musimy mieć tą jedną niszę. Musimy mieć tych jednych malarzy na przykład, żeby zrobić na nich proces, który powtarzalnie będzie w stanie każdej osobie rozpocząć ten biznes malarza. No i właśnie potem to optymalizujemy. Teraz jeśli chodzi o pozyskiwanie tych pierwszych klientów, to poszedłbym tutaj w stronę jednego z naprawdę najlepszych lejków marketingowych teraz i najprostszych też, który można zrobić. Jest to hybrydowy lejek sprzedażowy. Przecież w opisie będzie film, bo też tutaj podlinkuję. Takie bardzo ogólne wyjaśnienie, o co w nim chodzi. To jest to, co my wdrażamy dla naszych klientów w Gawronify. W skrócie opiera się to głównie na tym, aby przewidywalnie, regularnie pozyskiwać klientów z naszej marki osobistej. Nie polegamy tutaj na organicznych treściach, nie robimy filmu codziennie. Dzisiaj ja też nie robię filmu codziennie, ale też korzystam z tego do pozyskiwania klientów. Tylko przewidywalnie i regularnie, każdego dnia te płatne reklamy, które są w tym lejku, one wyszukują za nas potencjalnych klientów, wprowadzają je do naszego ekosystemu i one się automatycznie konwertują po prostu dalej na klientów.
I jest to prawda jeden z lepszych takich sposobów na start, można powiedzieć, dlatego że on bardzo dużo wybacza. Na ofertach, które skanujemy już, skalujemy już ponad sto tysięcy złotych na miesiąc, sto pięćdziesiąt, dwieście, dokładać do tego inne sposoby pozyskiwania klientów, na przykład lejki na Video Sales Letter Funnel. To jest też coś, co pomagamy naszym klientom w Gawronify, ale dopiero na dalszych etapach, jak już będziemy mieli tą ścianę, jeśli chodzi o hybrydowy lejek sprzedażowy. I teraz tak, właśnie zaczynamy sobie pozyskiwać klientów z tego hybrydowego lejka. Jesteśmy już na etapie, no plus minus powinniśmy być w tym miejscu na pięć do dziesięciu tysięcy na miesiąc. No okej. Tak naprawdę w tym miejscu powinniśmy mieć prawie stuprocentową marżę na naszym produkcie. To jest taki moment startowy, w którym dopiero tworzymy ten produkt, tworzymy tą markę osobistą, pozyskujemy tych pierwszych klientów i tutaj skupiamy się bardzo mocno na tym, aby dopracować produkt. Czyli tak zoptymalizować sobie ścieżkę klienta, żeby jak najbardziej optymalnie dla nas było, żebyśmy jak najbardziej my byli w stanie optymalnie dostarczyć mu te rezultaty. Teraz faza druga to jest taka mini faza skalowania, po prostu faza skalowania, można tak to nazwać. To będzie to na etap od dziesięciu do pięćdziesięciu tysięcy na miesiąc. dziesięć do pięćdziesięciu. I teraz tutaj musimy już skupić się na budowaniu takiego mini zespołu sprzedażowego. Czyli to będzie zbudowanie mini zespołu sprzedażowego. Teraz dużo osób, z którymi rozmawiam, one boją się, mówią, nie, ja nie chcę sprzedawać przez rozmowy sprzedażowe, ja nie chcę delegować tej sprzedaży ani umawiania tych rozmów, nie i koniec, tylko, tylko niech sami kupują. No to tak po prostu nie działa. <laughs> Jeśli chcecie osiągnąć, podać przyjęte wyniki, to nie możecie jakby ograniczyć się do, mm, ograniczyć się do sprzedawania bez rozmów, bo to tak po prostu nie działa. Nie będę co okłamywał, że da się sprzedawać na, na dużej skali bez ogromnej marki osobistej, bez rozmów sprzedażowych, bo to po prostu nie da się. Um, no okej. Więc budowanie mini zespołu sprzedażowego. Co nas interesuje w tym mini zespole sprzedażowym, to jest to, aby mieć um, settera. Też gdzieś tutaj podlinkuję link właśnie do materiału, w którym tłumaczyłem, jakim jest Python Setter. Więc setter to jest osoba, która jest odpowiedzialna za umówienie rozmów sprzedażowych na nasz kalendarz. W tym momencie w fazie drugiej będziemy już na takim etapie, gdzie tak naprawdę mm, Dużą część czasu będziemy poświęcali na tym, aby dostarczać wyniki do naszych klientów i prowadzić rozmowy sprzedażowe. Nie będziemy mieli czasu na to, żeby siedzieć w tych D M-ach, odpisywać dosłownie każdemu na każdą wiadomość. Wtedy przyda się taki appointment setter, który będzie odpowiadał um, za umawianie tych rozmów sprzedażowych. I ten appointment setter jest tylko i wyłącznie na prowizji. Tak powinien być w waszym biznesie. Przyjmowałem kilka ofert właśnie, jak wchodziłem w spółki, gdzie jednymi z takich większych rzeczy, które udało nam się poprawić od razu, to było zdjęcie tych osób z jakiejś ogromnej podstawy i danie ich na, na sam procent. No i to po prostu dużo lepiej teraz funkcjonuje, bo to są naprawdę dobre pieniądze, są w stanie wyciągać jako setter. W jednej właśnie z, w sumie w dwóch ze spółek, gdzie teraz pomagam rozwijać tę ofertę ponad kilkaset tysięcy złotych na miesiąc. Setter wyciąga jakoś pięć, sześć, dziesięć też jest do zrobienia. A odpisuję tylko na wiadomości na, na Instagramie tak naprawdę. Um, więc tak, na samym procencie, na samej prowizji da się mieć takiego settera, tak samo closera. I dużo osób popełnia ten błąd, że zatrudnia ich po prostu na e, podstawie bardzo dużej, e, jakiejś godzinówce, coś takiego. To są pozycje sprzedażowe, nikt, ich nigdy nie chcemy dawać na jakąś podstawę, retainer i tak dalej. I mam tego settera, on jest odpowiedzialny za omówienie rozmów sprzedażowych. Na tym etapie raczej powinniśmy samemu domykać te deale jeszcze. I tutaj setter, tyle nam wystarczy. Potrzebujemy się dalej skalować z płatnymi reklamami. W czerwcu dodajemy więcej budżetu do hybrydowego lejka sprzedażowego. Pewnie nie polecam Wam, w sensie z, z totalną ręką na sercu, nie mówię o tym hybrydowym lejku sprzedażowym cały czas, tylko dlatego, że ja to wdrażam w swoim produkcie i żebyście ode mnie kupowali. Nie zależy mi jakby na tym, żeby, żeby to zrobić teraz, tylko to jest naprawdę najlepsza strategia marketingowa, jaką możecie wykorzystać pod sprzedaż usług typu high ticket. Jeśli nie chcecie siedzieć mocno w technikalniach, nie wymaga to jakby, nie jest w ogóle skomplikowane, jakby zrozumiecie to, co, co, o co w tym chodzi. Nie wymaga klikania po różnych narzędziach, mnóstwa software'ów, narzędzi, oprogramowań i tak dalej. Nie, nie ucina rączek tak szybko, czyli mm, wybacza bardzo dużo błędów początkujących osób. Um, jesteście w stanie naprawdę bardzo szybko z niego osiągnąć bardzo dobre wyniki. Um, I teraz to, co będziecie celowali, jeśli chodzi o um, wasz e, hybrydowy lejek sprzedażowy, to około dwa do pięciu razy R O A S-u, czyli zwrotu z wydatku na reklamę. I teraz musicie być z tym ok, że jeśli wydacie, dużo osób czasem ma tak, że boi się wydawać pieniędzy na, na reklamę, ale musicie być z tym ok, że jeśli wydacie tysiąc złotych, to wróci Wam dwa tysiące złotych na przykład. Zarabiacie nadal tysiąc złotych na tych reklamach. Um, no macie bardzo duży procent profit margin. Jak to jest bardzo dobrze zrobiony hybrydowy lejek sprzedażowy, <laughs> to jak na przykład um, no jednego z mojego wspólników dzisiaj właśnie wstawiałem na stories oraz robię zoom dwadzieścia razy R O A S, to naprawdę na bardzo wysokiej skali. Um, na już kilkudziesięciu, pod stówę tam podchodzimy już na ten moment samego hybrydowego lejka. Wyciągamy dwudziestokrotny zwrot z inwestycji, czyli za każde dwadzieścia tysięcy złotych, które wkładamy w reklamę, mamy dwadzieścia tysięcy złotych z powrotem, co jest jakby wow, nie? Bardzo dużym wynikiem. To nie jest codzienne, to po prostu wynika z tego, że bardzo długo um, funkcjonuje jakby tam już ten, ten program high-ticketowy, jest bardzo dobry sprzedawca, ja bardzo dużo czasu poświęcam na szkolenie tego sprzedawcy, mamy teraz dwóch nowych, których też bardzo dużo czasu poświęcam na to, żeby ich wdrożyć i ich szkolić, i to jest naprawdę kilka lat solidnych działań, żeby to osiągnąć. Ale takim typowym wynikiem, jak startujecie, musi, to jest po prostu świetny wynik, żeby ciągnąć około trzy pięciokrotny zwrot z wydatku na reklamę. Więc właśnie tego się chcemy trzymać. Dlaczego to jest teraz nawet um, powinniśmy się czuć ok z tym, że nie będziemy mieli wyników w pierwszym miesiącu, to dlatego, że ten hybrydowy lejek daje nam bardzo duże pole do tego, żeby automatycznie konwertować te osoby, których nie udało nam się pozyskać klientów w trochę późniejszym czasie. Czyli na przykład mamy mm, mój hybrydowy lejek, ponad dwa tysiące obserwujących na Instagramie. Może kogoś nie skonwertuję teraz na klienta? Spoko. Daję tyle do darmowej wartości w moich materiałach, że on kiedyś wróci. Um, ale już cały czas jest na tym moim profilu, cały czas jest na mojej liście mailowej, cały czas jest na moim YouTubie, cały czas otacza jakby się tym, co, co robię um, w różnych miejscach, co sprawia, że tak naprawdę sprzedaję ja mój produkt, nie robiąc żadnych dodatkowych działań, bo poświęcam na przykład tylko teraz pół godziny na zrobienie tego filmu, on będzie sprzedawał za mnie do naprawdę ogromnej ilości osób, do ponad dwóch tysięcy osób, które mam na Instagramie. Jak ten film obejrzy sto osób, no właśnie film, który teraz oglądasz, obejrzy go sto osób, to to jest tak, jakby prowadzić tą rozmowę z potencjalnymi klientami przez um, godzinę.
E, sorry, jakby z, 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 z toma osobami prowadzi taką trzydziestominutową e, rozmowę. Dlatego to działa właśnie tak dobrze. E, I pozwala nam zachować to, że te osoby będą wracały krok po kroku. Teraz właśnie nagrywałem wywiad z moim klientem Bartkiem, powinien się pokazać jakoś w przyszłym tygodniu, gdzie opowiadał on o tym, jak po prostu ten efekt kuli śnieżnej napędza się po czterech miesiącach. Jak ludzie po prostu sami przychodzą, jak stawia stories i mówią: dobra Bartek, jestem gotowy po prostu zacząć z tobą współpracę, chcę po prostu teraz robić, już tyle się naoglądałem ciebie, że jestem pewna, że, że warto jest po prostu z tobą to robić. To jest właśnie taka faza druga, sto do pięćdziesięciu tysięcy złotych na miesiąc. Cały czas my prowadzimy rozmowy sprzedażowe, zatrudniamy sobie settera um, i dodajemy więcej budżetu do hybrydowego lejka sprzedażowego. I teraz faza trzecia. Tutaj już jesteśmy do pięćdziesiąt do ponad sto tysięcy złotych miesięcznie. Dam plusik. I w fazie trzeciej już będziemy rozglądali się za closerem. Czyli tutaj um, zaimplementowanie closera do swojego zespołu. Chcę mu oddawać na początku jakieś dwadzieścia procent rozmów, dwadzieścia pięć procent rozmów, tak żebyście wy tą większą część ich przejmowali na tym etapie jeszcze. Hmm. Closer też na samej prowizji oczywiście. Najlepiej, żeby to po prostu była osoba z waszej marki osobistej, ktoś, kto był waszym klientem, ma doświadczenie w sprzedaży, wtedy to najlepiej na fajnie działa. Nie będę się też zagłębiał za bardzo we szczegóły do tego, jak takiego closera teraz zatrudnić. No, dodajemy więcej budżetu do hybrydowego lejka sprzedażowego, to się nie zmienia. Żeby zarabiać więcej, musimy wydawać więcej. Hmm. Chyba że <laughs> jesteście, jesteście u nas wspólnikami, no to my na przykład w tej spółce wydajemy więcej, a R O A S mamy jeszcze większe i zarabiamy jeszcze więcej. Więc czasem takie anomalie też się u nas dzieją, jak mamy solidnych partnerów. Dobra, dajemy więcej budżetu. Teraz musimy tutaj zaimplementować sobie kogoś do pomocy w dostarczaniu tych rezultatów, więc potrzebujemy C S M. C S M to jest Client Success Manager, czy ktoś, kto będzie nam pomagał w dostarczaniu rezultatów do naszego zespołu. Ja u siebie na obecnie mam trzech C S M-ów, mam takiego C S M-a konektora tak zwanego, który po prostu ma jakieś dwadzieścia procent wiedzy na to, jak odpowiedzieć właśnie na te dwadzieścia procent pytań, które się pojawiają, przekierowuje ludzi w odpowiednie miejsca do materiałów, albo po prostu przekierowuje te pytania do mnie, albo do innego C S M-a, który ma ekspercką wiedzę na przykład we sprzedaży czy reklamach.
I tak to właśnie z nimi funkcjonuje. Takiego C S M konektora można naprawdę, w zależności od waszego programu, można już tutaj zaimplementować w tej fazie drugiej. Jeśli macie coś podobnego, co mam ja, czy taki binary list, gdzie trochę rzeczy robimy za tych klientów. W sumie bardzo dużo rzeczy robimy za tych klientów, bo tworzymy za klientów reklamę, tworzymy za klientów ten lejek sprzedażowy, tworzymy za klientów V S L-a, ustawiamy z nimi te reklamy, tworzymy za nich ofertę, um, uczymy ich sprzedaży, analizujemy ich wyniki kampanii co tydzień. To jest naprawdę dużo rzeczy, które musimy za klientów robić i tutaj już jakby na tym etapie miałem C S M-a konektora u siebie zaimplementowanego. To będziemy potrzebowali C S M konektora i może też C S M eksperta dodać do nas. I to jest taka, taki mini Maciej, można powiedzieć. C S M ekspert to jest jakby taka osoba, która ma prawie tę samą wiedzę co wy, albo nawet większą. Um, I wtedy powinniśmy się skalować do stu pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych na miesiąc. Przypomnę Wam, żeby to zrobić, to musimy mieć tę ofertę typu high ticket. Nie dojdziemy do tego momentu, jeśli nie macie doświadczenia z technikaliami, z różnymi skomplikowanymi lejkami sprzedażowymi, nie chcecie tego robić, ja Wam gwarantuję, po prostu w Polsce przestaną działać produkty typu low ticket w najbliższych miesiącach, latach, myślę, że w miesiącach. Już to przestaje działać, rozmawiam z bardzo dużą ilością, tak może być guru, którzy umawiają się ze mną na rozmowę i sami po prostu mówią, że no Maciek, już widzę po prostu, że to nie działa u nas, jak my uczymy tych ludzi, jak sprzedawać te kursy, no to, to ciężko już idzie i, i jakby nie mają rezultatów z tego. Kto by się spodziewał? <laughs> Ja, ja na zagranicznym rynku um, działałem przez um, trzy ostatnie um, lata i zagraniczny rynek jest po prostu parę kroków do przodu. Ja już przechodząc na polski widziałem, um, co, co się stanie tutaj i po prostu od razu wiedziałem, że, żeby od razu wejść z high ticketami. No i jeszcze po prostu będzie wchodziło, no i wchodzi jak masło. Nie mamy żadnego klienta, który był coachem, który nie miał rezultatów. Dosłownie. Mamy tak dobry produkt, mamy tak dobrze zrobiony proces, jesteśmy tak pewni tego, że dosłownie nie było nikogo z coachy, kto nie miał rezultatów u nas w programie coachów, ekspertów z produktem typu high ticket. Okay. Teraz to jest ten moment, żeby bardziej ponad stronę tej stu tysięcy złotych na miesiąc się skalować, to jest dodanie do tego lejka na Video Sales Letter Funnel. I wiem, pod kątem marketingowym naprawdę mi to nie, nie leży, żeby to mówić w imię, powiedzmy, biznesu i tego, że promuję cały czas hybrydowy lejek sprzedażowy. Ja po prostu jestem z wami szczery i mówię wam, co, co, co działa na którym etapie i gdzie warto co zaimplementować. Tutaj chcemy sobie dodać lejek na V S L Funnel.
Nie, on jest bardziej skomplikowany. Zasada działania jest taka, że mamy tutaj um, reklamę, reklama, ona idzie do um, opt-in page, gdzie ludzie wpisują swoje dane, imię, tylko numer telefonu, e, e-mail, e, przenos strony z V S L-em. V S L to jest Video Sales Letter, film sprzedażowy, który będzie sprzedawał za nas. I co dalej? V S L, dalej umawiają rozmowę, czyli sesja demonstracyjna. Ja lubię mówić sesja demonstracyjna, dlatego że moim celem nie jest komuś sprzedać na rozmowie. Jakby mojemu, mojemu zespołowi też nie jest celem sprzedać na rozmowie, tylko po prostu przedstawić, jak to może wyglądać w jego przypadku. Um, I jeśli będzie miał to na niego sens, to po prostu przedstawić mu produkt. Um, dla nas niemoralne w tym momencie jest niesprzedawanie naszego produktu, jeśli, um, jeśli wiemy, że możemy komuś pomóc. A my sześć osób jesteśmy, które przychodzą na te rozmowy, więc po prostu nazywam to sesją demonstracyjną. No i dalej po prostu no, sprzedaż na rozmowie. I to jest właśnie lejek na V S L Funnel, tylko jest bardzo dużo technikali tutaj i ciężko to zrobić, ktoś tego nie ogarnia, ale też z tym u nas pomagamy. Naprawdę to by było na tyle w tym filmie, więc dziękuję Wam za obejrzenie. I jeśli jesteście ekspertami, coachami, terapeutami i chcecie zbudować taką ofertę online typu high ticket za parę, kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy złotych na miesiąc z nami, to kliknijcie pierwszy link w opisie tego filmu albo umówicie się z moim zespołem na darmową sesję demonstracyjną. Um, jeśli chcecie więcej darmowej wartości, to zapraszam do oglądania innych filmów na moim kanale. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym.